Podsumujmy Apple W W D C dwa tysiące dwadzieścia trzy w sześćdziesiąt sekund. Zapraszam na LantreNews. Mamy nowe Maci, Maca Studio i Maca Pro, oba z ultrapotężnym M dwa Ultra oraz też mamy większego, ale nadal lekkiego MacBooka Air piętnastocalowego z M dwa. Mamy ogłoszone nowe systemy operacyjne. Na iOS siedemnaście usprawniono experience dzwonienia, dodano tryb standby oraz wprowadzili obok usprawnionego AirDropa NameDrop. Do Watch O S dziesięć wprowadzili nową funkcję Smart Stack, czyli nową opcję interakcji z aplikacjami. Dodali mnóstwo nowych tarcz i nowe opcje trackowania sportów i aktywności. iPad O S siedemnaście zadba o Twój wzrok oraz da Ci nowe opcje personalizacji interfejsu na iPadzie. Mac O S Sonoma ulepszy możliwości gamingowe Twoich Maców oraz, uwaga, wprowadza widgety, dzięki którym między innymi będziesz mógł, e, odpalić swoje auto z laptopa. Bardzo czekałem na tą funkcję. AirPodsy dostają nowy tryb adaptywny, e, który po prostu będzie inteligentnie zmieniał Ci poziom wyciszenia. Poza tym na Apple T V teraz odpalisz FaceTime'a. Oraz uwaga, największy news! Niesamowicie pchający do przodu całą branżę V R i A R Apple Vision Pro, czyli długo wyczekiwane gogle, które po prostu zmiotły mnie z planszy swoimi możliwościami. I to o nich będzie kolejny LantreNews, także co? Polecam obserwować.